Dobry wieczór, panie redaktorze.
<laughs> Dobry wieczór, a skąd takie wydłużona maxi-singlowa wersja?
<laughs> Tak, ale boisz się, ja się szykowałem już pół roku.
Jak to się stało?
<laughs> Strasznie chciałem.
Jak to się stało?
Ale że pięćdziesiąt sześć minut... No bo olimpiada się zbliża i tak po, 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 pomyślałem sobie, że warto sobie odkurzyć jakiegoś Wasberga <laughs> ze Sztokholmu, Johannstrasse z Judlungata w komórce na węgiel, drugie piętro po lewej stronie.
No tak, wielkimi krokami. No tak, ale to znaczy, że są jeszcze pewne rzeczy, o których nie wiemy do końca.
Tak, ale to najbardziej mi się podoba to, że nie trafił imienia Ojca Chrzestnego i myśla- <laughs> myślałem, że się interesujesz sportem, ale widzę, że to o, o, obca ci dziedzina.
Zdecydowanie.
No, no, że narciarsko będzie już niebawem, chociaż nie, tam nasi też skaczą ostatnio, to tam turniej czterech skoczni się odbywa, prawda?
Piękne.
To tam zimowe sporty y, szaleją pełną gębą na antenach.
No i poza tym chyba nie powinno zabraknąć śniegu.
Właśnie, dawno nie było. M- m- mój ptyś malinowy mówi tak, że on nie pamięta za jego życia, żeby było tak zimno. <laughs>
<laughs>
Mówię, no, krótko żyjesz, ale były takie...
Ale może to rzeczywiście tak jest.
Były takie zimy, ale to ja pamiętam w dwa tysiące jedenastym luty minus dwadzieścia stopni w Warszawie, ale bo wtedy kręciłem teledysk <laughs> i po prostu prawie...
No, jedenaście. O, jedenaście to jeszcze nie jest tak, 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 tak nisko. Przecież ja pamiętam tę, tę zimę.
Ale nie, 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 to było dwa tysiące jedenaście i było minus dwadzieścia.
A minus dwadzieścia.
Tak.
Rozumiem. Ja pamiętam jeszcze, jeszcze więcej na minusie.
No domyślam się, domyślam się.
No ale w, w tym słynnym siedemdziesiątym ósmym.
Tak, zima stulecia przecież, tak.
Dokładnie.
I takie zaspy po prostu wysokości człowieka prawie, no.
Ale mimo wszystko ja już gdzieś tak słyszałem teraz, że jednak y, tutaj sprawa dotycząca y, globalnego ocieplenia jest jednak pod dużym znakiem zapytania w tej sytuacji.
Tak, tak, ale to są te, te teorie spiskowe, że gdzie to globalne ocieplenie? E, zostawmy to, bo to, to po prostu...
To jeszcze do nas wróci.
To raz, a dwa, że to są te same osoby, które cały czas twierdzą, że Ziemia jest płaska, więc ja
A, a to, a jak to jest naprawdę?
poddaję to. A to chce pan o tym porozmawiać? Dobrze, zro- zrobimy audycję po prostu.
<laughs>
Dla, tak, dla płasko, dla płaskoziemców i tak jak kiedyś taki Arab opowiadał, widziałem taki wywiad z nim w telewizji, że samoloty nie lecą, tylko one stoją nieruchomo w powietrzu i ziemia się kręci i dlatego y, się przesuwają.
Nie ma problemu. O wszystkim możemy.
W, w, prawda?
No piękna hipoteza.
I całkiem, i całkiem logiczna.
Mhm.
W dzień rotacji Ziemi idealnie pasująca.
Dokładnie. <laughs> Cóż to za rotacja. Ale jaka też ciekawa, wydłużona wersja piosenki You Spin Me Round Like a Record.
Tak, świętej pamięci wokalista, no niestety nie pamiętam jego nazwiska, ale to, no to, to był, to był hit, prawda? A to też cover.
Pete Burns się nazywał.
Tak, Peter Burns, tak, dokładnie. No.
Mhm.
Ale, ale, ale podobno to był cover, że to nie jest ich autorskie mm, dzieło, tylko cover. Muszę to pogrzebać, bo gdzieś mi...
Ja nie wiem, na pewno śpiewali jeszcze taką piosenkę That's the Way I Like It i to jest na pewno cover.
A, tak, bo to był K C and the Sunshine Band, ale jeszcze był Something in My House i to był chyba ich już utwór y, y, autorski.
No, tak.
Natomiast, no, po, pogrzebam, y, pogrzebie. <laughs> Pogrzebie.
No, <laughs> trzeba, trzeba.
Yy, ale, ale pozostajemy w karnawałowym stylu i y, klimacie i pana kanapka również temu y, jakby towarzyszy.
No tak, pomyślałem sobie, że jeżeli już rozpoczęliśmy tak mocno y, sytuację Everybody Dance Now od razu pierwszego stycznia, to trzeba tutaj kontynuować sprawę.
Tak, tak było.
Nie wiem, jak długo mi starczy, ale jednak jak spojrzałem, że y, ten karnawał w tym roku jest strasznie krótki. dwunastego lutego już jest y, tłusty czwartek, no właśnie, czyli czternastego lutego walentynki jest ostatnia sobota karnawału, czyli tak naprawdę <laughs> śledzik, śledziki, no ale przy śledziku już się tak nie szaleje teoretycznie.
Tłusty czwartek i się słyszymy. Tak. Potem śledzik przysłowiowy. Ten szwedzki, szwedzki śledzik. <laughs> No do, domyślam się.
Ach, pyszny, tak jest. No nie, tak, tak, tak. Zresztą wielokrotnie cytowany przez nas ten śledzik. Natomiast naprawdę jest mało czasu na ten karnawał, więc powinniśmy zdecydowanie tutaj poświęcić czas na totalną imprezę przez cały czas.
Tak. Nacieszyć się nim maksymalnie. Mhm. Ale ta kanapka dzisiaj taka nieoczywista.
No nieoczywista, aczkolwiek tytuł oczywiście no, jest taki, że, że no nie można było tego nie wybrać, bo Party all the, all the Time, no to to jest duża zachęta.
Tak. To taki hymn hedonistów.
<laughs> Party all the time. No właśnie. To jest piosenka, którą...
A, a nie, wie, nie wiem, nie wiem czemu pomyślałem o, nie wiem czemu pomyślałem o Skawińskim.
No,
<laughs> Ale, no ale dobra. No taka...
ale on nie był w zespole Hedon. <laughs>
No nie, no hedon, Łódź. No tak.
Łódź.
Nie, ale ja myślę o podejściu do życia. No dobra, nieważne.
A, no proszę. Party All the Time. To jest piosenka, która e, została zaśpiewana nie przez e, słynnego wokalistę, <laughs> ani też debiutującego wokalistę, tylko przez e, człowieka, który wpierw był znany jako aktor.
A, tak, ale to...
I to aktor szalenie popularny.
Dokładnie i dzisiaj też już mieliśmy taki przypadek, bo Michał Żebrowski wystąpił dzisiaj jako niepewność z Kasią Stankiewicz w kąciku muzyczny A B C na literkę Ż. A aż tak, tak.
Aż, aż proszę bardzo. Aż tak.
No i pan też, i pan też sięga po aktora, bardzo miło.
No tak, no w ogóle przypadki śpiewających aktorów oczywiście się powtarzają i, i, i od czasu do czasu się to udaje.
No Patrick Swayze na przykład.
Nie, no Patrick Swayze, tak, no to, to była piosenka, która została tutaj zaciągnięta do też chyba przy okazji dużej popularności filmu Dirty Dancing, prawda?
Tak, oczywiście.
Także to, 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 to też miało jakąś taką... No John Travolta też śpiewał i nagrywał płyty jako wykonawca w latach siedemdziesiątych.
No ale to, ale to, no ale to, bo rozmawiamy o takich aktorach, no o takiej musicalowej proweniencji, czyli i że potrafią y, zagrać i y, aktorsko są zdolni, ale też są znakomici wokalnie i tutaj
Mhm. No ale Jerzy Stuhr też śpiewał, prawda?
no słowo śpiewał, <laughs> nie wiem, czy tu nie zna...
No interpretował, tak?
Na...
Ale nie, bo to wszystko było po nutach.
Y, tak.
Ja to wcale nie było takie łatwe do zaśpiewania.
Tak.
Już nie mówiąc o interpretacji, że była mistrzowska.
<laughs> Ale to, ale, ale, ale sięgnął pan po kuriozalny przykład, no.
Ale no jak już mówimy, no to <laughs> mówimy, prawda?
Dobrze.
No u nas, u nas chyba piosenkar, znaczy aktorką, która zrobiła największą karierę piosenkarską, no to chyba jednak jest i pozostanie na długo Izabela Trojanowska, która wpierw wystąpiła w Strachach, później jeszcze w karierze Nikodema Dyzmy, a później zaczęła, znaczy wystąpiła też jeszcze w, w, w jakichś przedstawieniach w Teatru Muzycznego w Gdyni, gdzie, gdzie wcześniej występowała jeszcze zanim zaczęła śpiewać.
Tak. Tak. Memory, tak? Śpiewała Memory, tak? Nie, może, no ale, a nie, to mo- a to, przepraszam, to Zdzisława Sośnicka, przepraszam.
Memory? Chyba nie.
Tak.
Zdzisława to Sośnicka, tak.
Ja jeszcze, ja jeszcze pomyślałem o, no, jednak to przykład, który mimo hi- historii aktorskiej, to jednak trzeba przyznać, że jest utalentowany, czyli Michał Milowicz na przykład, który grał spektakl Elvis i śpiewał świetnie piosenki Elvisa Presleya, który dzisiaj obchodziłby, obchodziłby urodziny.
Tak.
Na to...
Czyli Elvis jest koziorożcem.
Tak. I David Bowie, tak.
No to też dużo tłumaczy.
No dobra, ale, ale dzisiaj nie...
No i właśnie, no i właśnie chodzi o to, że <laughs> chodzi o to, że, że nie zawsze te, te Te takie wypady w kierunku kariery wokalnej, <laughs> jeżeli chodzi o aktorów i aktorki, nie zawsze to się udaje. Ja mam jeszcze jeden piękny przykład, bo e, któregoś razu usłyszałem piosenkę, to było no, jakoś tak no, kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt lat temu przed świętami, Kate Winslet zaśpiewała piosenkę i naprawdę zaśpiewała przepięknie.
Ojej. Ojej, ja sobie przypomniałem, że David Duchovny, czyli Fox Mulder z Archiwum X, byłem na jego koncercie.
Tak. No, no,
A, a i był fantastyczny. Pierwszy raz dzisiaj użyję tego słowa.
no nie mówiąc, że, że Johnny Depp miał też swój zespół, prawda?
Tak. No i Keanu Reeves.
Czy Keanu Reeves, o, no, jak już, to już.
<laughs> No dobra, no to pojechaliśmy już teraz na grubo, na grubo po prostu.
No. No po prostu, po prostu, bo tak to jest. No, jest to na pewno jakaś taka kusząca sprawa, bo, bo aktorzy chcieliby gdzieś tam się jeszcze pewnie rozwijać na, na zupełnie innym polu, ale nie zawsze się to udaje. Dzisiaj jest piosenka Party All, All the Time. To jest piosenka, która została nagrana i zaśpiewana przez Edwarda Regana Murphy'ego, <laughs> czyli Eddiego Murphy'ego, który wcześniej był, był znany oczywiście z Saturday Night Live i, i stand-upów, a później już z filmów.
Eddie Murphy, tak.
czterdzieści osiem godzin, yy, nieoczekiwana zmiana miejsc chyba to było wtedy i wreszcie Gliniarz z Beverly Hills, prawda?
Tak.
Te wszystkie filmy po prostu dały mu taką możliwość, że mm, zdecydował się na coś takiego, żeby, żeby przystąpić do, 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 do nagrania y, całej płyty, nie tylko jednego utworu, tylko całej płyty.
To całą płytę? Ojej, i chciałoby się powiedzieć, komu to potrzebne. <laughs>
A, to się tak mówi. To jest, to, to był główny singiel z debiutanckiego albumu muzycznego, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty.
Aha.
Album miał tytuł How Could It Be? <laughs> I też się wszyscy zastanawiali.
Jak to się, jak to, jamnik, jak to się stało?
Natomiast, <laughs> natomiast y, piosenka na liście Billboardu Hot sto y, uplasowała się na drugim miejscu przez trzy tygodnie.
No, ale, no, ale to chyba ta kariera aktorska pomogła, no bo był rozpo...
Kariera aktorska na pewno. No, kariera aktorska na pewno. No i pewnie by był numer jeden, gdyby nie Say You, Say Me Lionela Richie, które akurat wtedy było wielkim hitem i cały czas było na pierwszym miejscu.
A.
Nie udało się tego przebić. Pewnie panowie się nie za bardzo lubią. Przynajmniej Eddie nie, nie wspomina pewnie tego <laughs> jakoś specjalnie dobrze, bo to był jedyny wielki jego hit i jedyna taka możliwość wejścia na, na pierwsze miejsce.
No tak.
Co ciekawe jest to, Eddie Murphy poinformował aktora i komika bardzo znanego Richarda Pryora, że nagrywa album i Pryor założył się z nim o sto tysięcy dolarów, że Murphy nie będzie w stanie nagrać czysto muzycznego albumu bez żadnego żartu. I,
Ciekawe.
Tak jest. I
I, i co, i naprawdę nagrał to na poważnie?
to jest cała, cała płyta na poważnie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no,
Na, ale, to, a, ale to chciałoby się powiedzieć, że najgorzej. <laughs>
no, cóż, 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 tak.
Cóż, cóż, że ze Szwecji.
W jednym z, z takich programów rozrywkowych w Stanach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Eddie Murphy wrócił do tego i, i powiedział, że Pryor nie zapłacił mu pieniędzy.
A, nieładnie.
Ani razu. No, zmarł w dwa tysiące piątym, więc później już nie wiem jak, ale jednak trochę czasu było. W, w, w każdym razie, co ciekawe też, że, że ten, ten, ten singiel był, był nagrywany w takim domowym studiu pro, producenta Ricka Jamesa w Buffalo w stanie Nowy Jork i był nagrywany podczas tak zwanej takiej burzy, podczas której miasto stało zamknięte przez, przez to, że były trzydzieści trzy cale śniegu.
A, śnieżnej burzy.
Wiatr o prędkości pięćdziesiąt mil na godzinę.
Mhm.
Oni nie mogli po prostu wyjść. Utknęli w domu. Miał tylko przyjechać Eddie Murphy na weekend, nagrać piosenkę. Utknął tam na dwa tygodnie. Może dlatego wyszła ta cała płyta, bo po prostu <laughs> siedzieli, musieli coś robić.
No, a, no, ale to piękna, piękna historia i pokazuje, że zdolni ludzie zawsze wykorzystają wolny czas.
Dokładnie. Dokładnie. Ta piosenka jednak by została bardzo skrytykowana przez, przez y, amerykańskich szczególnie recenzentów. Y, I <laughs> jeden, jeden z nawet z, z, z krytyków napisał, że jest to jakiś taki, taki chwytliwy, szybki utwór taneczny i że nic Murphy nie dodaje poza swoim ego i że jego głos jest cienki jak papier i jest tak zakopany w miksie, że właściwie każdy mógłby zaśpiewać tę piosenkę tak, jak została wyprodukowana.
Ała, to, to, czyli to jest coś w rodzaju, że ta piosenka więcej wynosi ze światowej kultury niż wnosi.
No, to nie jest, znaczy powiem tak, to też nie jest piosenka, <laughs> która należy do moich ulubionych utworów, ale chociażby przez hasło w tytule pomyślałem sobie, że dzisiaj będzie dobra.
Ojej, o, ojej.
Poza tym oglądałem też całkiem niedawno, jakoś miesiąc temu, gdzieś tam pojawił się bardzo fajny dokument o Eddie Murphy,
O!
który pokazuje jego karierę i pokazuje, jak on naprawdę szalenie pracowicie podchodził do tego i jak bardzo się poświęcał, w sensie jak bardzo starał się być coraz lepszy.
Mhm.
Nie chodziło mu tam, żeby osiągać jakieś takie Bóg wie, jakieś tam, jakie, jakieś, no chociaż tutaj, <laughs> jeżeli jednak zdecydował się nagrać taką płytę, to, to tutaj trochę się, to, to nie wszystko się zgadza. Ale jednak jeżeli chodzi o, o, o jego karierę aktorską, to rzeczywiście, no szczególnie w latach osiemdziesiątych, to No nie było e, takiego aktora komediowego w Stanach, który, który mógłby go przebić.
Tak, ale poza tym pamiętajmy, że ten utwór, który usłyszymy, Eddie Murphy, Party All the Time, to jest utwór popowy, a muzyka pop, nawet jeżeli nie niesie jakichś głębszych treści, ona jest głównie no, do, do zabawy, prawda? Do, więc tutaj nie ma się co silić na, na teksty w rodzaju Amury Runą albo...
Mhm.
albo...
Nie, no myślę, że nie, tylko że po prostu to jest taka piosenka, <laughs> że, że nawet trudno przy niej potańczyć, tak moim zdaniem, bo ona jest
No nie, no aż takiej, aż... Ale nie.
taka jest po prostu tak naprawdę linia melodyczna.
Ona... O... Nie kopmy leżącego, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że yy, skojarzyło mi się to trochę z Hungry Eyes Erika Carmena. No wspomnieliśmy już Dirty Dancing, że yy, muzycznie, yy, mówię tutaj o a- akordach i, i właśnie yy, tego, jak linia melodyczna się układa, że to trochę mi przypomina Hungry Eyes Erika Carmena, ale
Mhm. No ale, ale gdyby to zaśpiewał Eric Carmen, to chyba by miałby jednak zupełnie mm, inny przekaz.
no ojej, no mówiłem, żeby nie kopać leżącego.
Ale jeszcze chciałem <laughs> powiedzieć, że w dwa tysiące czwartym roku V H jeden uznało Party All the Time za piosenkę, która <laughs> była na siódmym miejscu na liście pięćdziesięciu najgorszych piosenek wszechczasów.
<laughs> Nie, czy, na, czy to jest ten... A nie, to Rolling Stone zrobił taką samą listę i na pierwszym było We Build This City of Rock and Roll, biedne Starship.
A.
Yy, ale zastanawiam się, co, co V H jeden wybrało na miejsce pierwsze. <laughs>
No nie wiem, ale to można, <laughs> można na pewno sprawdzić.
Można sprawdzić.
Dokładnie.
Ojej, ale to siódme miejsce to tak jak zło, takie te maliny są, nie? Takie te nagrody.
Tak. No tak, tak, tak. No ale tak to jest z takimi nagrodami. Jednego roku Malinę dostała Sandra Bullock i, i właściwie tego samego dnia dostała Oscara.
No.
Jeszcze za inną rolę. Także no, no umówmy się.
Da się? Da się.
Da się. Oczywiście, że tak. Poza tym z tego gdzieś tam przeczytałem, że jednak y, y, otrzymał Eddie Murphy nagrodę Grammy.
O.
Ale, ale to na pewno nie za ten album. Jeżeli otrzymał, to mógł otrzymać za, za jakieś swoje wokalne wyczyny, może na przykład do, do filmu Dreamgirls, gdzie, gdzie zagrał takiego nieprzyjemnego menadżera i, i zagrał tam świetnie. Miał zresztą nominację do Oscara za ten film. I to, to było rzeczywiście mm, też jego duże rozczarowanie, że ten Oscar do niego nie, nie trafił. No ale, ale w każdym razie Grammy na swoim koncie ma, ma nagrodę Emmy, ma Złotego Globa, nominację do Oscara, nominację do nagrody BAFTA.
No, ale no.
Także jest utytułowanym aktorem, a jednocześnie naprawdę jest bardzo lubiany i y, przygotowuje się w tej chwili do roli, do ko- ko- kolejnej roli e, mówionej y, do, do Shreka pięć, który będzie miał w dwa tysiące dwudziestym siódmym premierę.
Nie. Mhm. No jak pięknie. Czyli ewidentnie nie mamy do czynienia z nieutalentowanym człowiekiem. To jest, to jest wielki talent.
A, to absolutnie nie, nie, nie.
Dokładnie, no.
Absolutnie nie. Tylko piosenka taka jakaś dziwna.
Taką pan kanapkę wygrzebał, ale...
Ale uważam, że te, też należy sięgać po tego typu piosenki. Może ktoś sobie przypomni.
Oczywiście.
Poza tym ta piosenka, czy tak, czy tak, ona gdzieś tam też się uplasowała. Na, abstrahując od tego, że do drugiego miejsca dotarła w Stanach Zjednoczonych, to miała też trzecie miejsce w Nowej Zelandii, na przykład czwarte miejsce w Kanadzie.
Pa, pa... Panie redaktorze, istnieje prawdziwe ryzyko, że ta piosenka podoba mi się bardziej niż panu.
Jest taka możliwość.
Jest taka możliwość.
Jest taka możliwość? Tak. <laughs> I y, kiedyś sobie pomyślałem, że y, przysiądę i wysłucham całego tego albumu.
<laughs> A to, to takie poważne wyzwanie, ale to, ale to na przykład jak taki jest nudny lot typu z Sudlungaty gdzieś na Karaiby, to, to, to tak, tak już ewidentnie z nudów to można spróbować, to tak.
Można, można, tak. Ale no, <laughs> przy długim locie to jest niebezpieczne, bo często się zasypia.
No ale to co to szkodzi zasnąć?
Ani, ani trochę.
No właśnie.
Ani trochę.
Ja wiem, ja wiem, że mamy takie czasy, że sen jest przereklamowany, ale czasami warto, no.
Party all the time. No, absolutnie tak.
Dobra, ale dobra, nie śpimy, to w takim razie partiujemy, czyli bawimy się, zabawa cały czas, party all the time, Eddie Murphy. Panie redaktorze, pozdrowienia od wszystkich słuchaczek i słuchaczy Radia Wtedy.
Ja pozdrawiam bardzo gorąco.
Dziękuję, tak, dziękuję, że, no tak, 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 przepraszam, bo prze...
<laughs> No staram się stopić ten śnieg gorącymi pozdrowieniami. Może mi się troszkę uda.
A nie, no nacieszmy się tym śniegiem, za chwilę go nie będzie.
Ja też uważam. Ja też uważam, że jest przepięknie. A poza tym jest świetna minusowa temperatura i, i może będzie mniej y, przykrych owadów latem, a na pewno już teraz jest mniej bakterii, które, które decydują o tym, że na przykład, nie wiem, y, będziemy chorować.
Panie... Panie redaktorze, dwa ważne przesłania. Po pierwsze, yy, w niskich temperaturach mięso się wolniej rozkłada, więc to dla nas jak najlepiej. A po drugie...
Bo mamy trochę mięsa.
<laughs> Tak, a po drugie, yy, powiedział kiedyś mądry człowiek, nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania.
A oczywiście, że tak.
No więc właśnie.
No.
<laughs> Więc tym optymistycznym akcentem dziękuję panu za taką kanapkę. <laughs>
<laughs> Smacznego.
Żywiąc, żywiąc głęboką nadzieję, że usłyszymy się za tydzień.
Oczywiście, że tak. piętnastego stycznia słyszymy się i coś tam wymyślę znowu.
Pięknie.
Coś wygrzebię na pewno.
Dzięki. No, domyślam się, będę, będzie mi bardzo miło. Dziękuję jeszcze raz za dzisiaj.
Również pozdrawiam.
Do, do usłyszenia, dobranoc.
Do usłyszenia.